Wykręcacie się sianem, jakieś tam nawaciki, wakacje od zusu proponujecie. I to samo z tym babciowym. Szczęść Boże dzieciom, babciom, ciociom, wujkom, tatusiom, rzecz jasna. I ratuj się kto może, kiedy władza ludowa w jej obecnym wcieleniu chce wam zrobić dobrze, chce was pozornie uszczęśliwić. Najpierw demolują cały tradycyjny system wartości, układ cywilizacyjny, układ odniesienia. To wszystko demolują przez socjalizm, piramidę zusowską, które, która ma w tej chwili już po prostu charakter zuchwałego rabunku, wymuszenia rozbójniczego, wciąganie kolejnych pokoleń w to oszustwo. Dziś tu w Wysokiej Izbie przecież wypieracie się swoich wyborczych obietnic i nie chcecie tym znękanym aż nadto polskim przedsiębiorcom przyznać prawa wyboru w dziedzinie partycypacji w tym złym systemie. Wykręcacie się sianem, jakieś tam nawaciki, wakacje od zusu proponujecie. I to samo z tym babciowym. Demolujecie tradycję, piramidę, całą tę sekwencję pokoleń, piramidę wiekową w narodzie polskim doprowadzacie wspólnie i w porozumieniu i lewica z lewej, i lewica z prawej do największej zapaści demograficznej w historii Polski. Najmniej Polaków się rodzi, najwięcej umiera od zakończenia drugiej wojny światowej i to są wasze wspólne covidowe i nie tylko sprawki. Totalna opozycja szła tu ręka w rękę ze Zjednoczoną Łżeprawicą. Doprowadzacie do katastrofy. Ha, pogłębiacie tę katastrofę, ponieważ macie dla Polaków ofertę legalizacji rozszerzonej dzieciobójstwa i pigułki poronnej dla nieletnich, którzy skądinąd nawet energetyka w sklepie legalnie nie kupią, ale pigułeczka poronna proszę bardzo. I to wszystko uczyniwszy, doprowadziwszy Polaków do rozpaczy, do nędzy, polskich przedsiębiorców, skazując na walkę z przeważającymi siłami wroga, czyli biurokracji eurokołchozowej w polskojęzycznym wcieleniu. Na koniec wjeżdżacie na białym koniku garbusku babciowe, aktywny rodzic, czyli na waciki rozsypać, rozdać, tak żeby to lepiej wyglądało w telewizorze, żeby cała ta masakra piłą łańcuchową polskiej przedsiębiorczości, którą tutaj prowadzicie, to zaoranie polskiego rolnictwa, górnictwa, niszczenie wszystkiego, co jest samorzutne, normalne, co jest właśnie przedsiębiorczością. Chcecie to zamaskować, owinąć w bawełnę frazesu. Czy, czy nie widzicie, ile jest protekcjonalnej pogardy w samym tytule tej waszej ustawy? Aktywny rodzic. Nie wiem, kto z państwa doczekał się tej pociechy, jaką daje własne potomstwo, ale jeżeli komuś z was się zdaje, że rodzice czy też, czy też krewni najbliżsi zajmujący się dzieckiem pozostają nieaktywni, dopóki nie wyjdą do roboty na jakiś etat w biurokracji czy w korporacji, no to to jest rozminięcie się z rzeczywistością. Aktywny rodzic. To czym wy się tu właściwie zajmujecie? Chcecie bardziej martwić się o opiekę nad dziećmi, czy bardziej się martwicie o to, jak zagonić do roboty tych, którzy jakoś tam, wiążąc koniec z końcem, może bardziej chcieliby się poświęcić życiu rodzinnemu? Wahaliśmy się tutaj z kolegami w naszym klubie, no bo tak, z jednej strony, z jednej strony cieszy nas perspektywa, taka możliwość, że znękani i wyniszczani przez talmudyzm biurokratyczny i, i ucisk fiskalny Polacy coś tam od czasu do czasu mogą odzyskać z tego systemu. Te, te paręset złotych plus, a nie minus. To nas cieszy. Tu się stosuje maksyma Andrzeja Hrabiego Zamoyskiego z dziewiętnastego wieku: brać, nie kwitować. Jeżeli Polak może z tego nieludzkiego, niesprawiedliwego systemu coś odzyskać, niech bierze. No ale z drugiej strony przyklepywanie tego, no muszę przyznać, zdopingował mnie tutaj pan poseł Petru, który wystąpił tak okrakiem na płocie. Z jednej strony właśnie on widzi te uwarunkowania, on widzi, że i socjalizm z ludzką, nieludzką, P R L-owską twarzą i eurosocjalizm, eurokomuna jednako nie służą przedsiębiorczości. No ale z drugiej strony, ponieważ tworzycie tutaj tę dziwną waszą, dziwną naprawdę rodzinę koalicyjną z lekka dysfunkcyjną, no to nie wnioskuje pan poseł o to, żeby do kubła wyrzucić ten projekt i, i nie balsamować, nie konserwować, nie lakierować tego całego systemu, więc ja złożę taki wniosek o odrzucenie, odrzucenie tego projektu, który po prostu no, jest bezczelnym maskowaniem deficytów, które sami tworzycie. Sami przyprawiacie naród polski o zadyszkę, o niewydolność i na poziomie gospodarki całego, całego kraju, i na poziomie gospodarki indywidualnych gospodarstw domowych, naszych rodzin. Doprowadzacie do tego, że po prostu trudno jest związać koniec z końcem. O, dziś przez Wysoką Izbę znowu kolejny projekt, kolejny projekt totalniactwa eurokołchozowego, implementacja, to znaczy e-fakturowanie jako skromny odcinek szerokiego frontu cyfryzowania wszystkiego, co pogłębia inwigilację i utrudnia, zmniejsza operatywność gospodarczą. Złodzieje do więzienia. Jeśli ktoś popełnił jakieś przestępstwo gospodarcze, proszę bardzo, ścigać, karać przykładnie, ale wy wszystkich stawiacie na cenzuro-, na cenzurowanym i wszystkich nominujecie na podejrzanych. I w związku z tym interes słabiej się kręci, mniej jest chętnych, żeby w ogóle kopać się z tym koniem i żeby stawać w szranki i próbować legalnie prowadzić działalność gospodarczą. W związku z tym ludzie mają kłopot z tym, żeby założyć rodzinę, żeby utrzymać dom. Zaraz przywalicie tę rodzinę i ten dom eurokołchozową dyrektywą budowlaną, czyli wywłaszczeniem na raty, czyli akceptujecie, popieracie Popieracie zakusy eurokołchozu na naszą majętność, nasze nieruchomości. Za P R L u to się nazywało domiar, a teraz się nazywa termomodernizacja. Popieracie i mówią to wasi ministrowie publicznie, mówią, że popierają delegalizację na przykład rejestracji aut z silnikiem paliwowym do trzydziestego piątego roku. To wszystko popieracie, chcecie zamknąć Polaków w jakichś piętnastominutowych miastach, żeby albo z buta, albo z biorkomem zasuwali do niewydajnej pracy i patrz wyżej, wjeżdżacie na białym koniku garbusku, babciowe, aktywny rodzic. Wasza polityka i lewicy z lewej, i lewicy z prawej to jest polityka misia Paddingtona, który pamiętam w jednym rozdziale Stół robił, proszę państwa, stół. I wychodziły mu nierówne nóżki. I piłą przycinał. Jak wiadomo, stół standardowo ma cztery nóżki, więc przycinał. Ciągle był ten stół nierówny. Miś został z blatem w ręku, bez żadnych nóg. Operacja się nie udała. To jest właśnie wasza gospodarka socjalistyczna, eurosocjalistyczna. Wielkie straty, zniszczenie, ucisk fiskalny, biurokratyczny talmudyzm, ale żeby wyglądało to lepiej w telewizji i na wybory, jakieś projekty socjalnego rozdawnictwa tu i ówdzie, temu i owemu, po uważaniu na waciki. No i oczywiście natychmiast też orientujecie się, że to zdestabilizuje rynek jakichś tam usług, tutaj w tym wypadku opiekuńczych. W związku z tym natychmiast już nawet w tej ustawie montujecie taki pseudobezpiecznik, ceny maksymalne na, na opiekę w żłobkach. To jest ani ceny minimalne, ani ceny maksymalne, tylko po prostu swobodna wymiana gospodarcza, wolny rynek. Ale tego wy nie znosicie, dlatego że na tym władza, politycy najmniej mogą się obłowić. Pani marszałek, złożyłem w imieniu klubu Konfederacji wniosek o odrzucenie tego propagandowego projektu w pierwszym czytaniu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie pośle, choć no nie mogę się z panem zgodzić, że pieniądze w tym projekcie Aktywny Rodzic są przeznaczone na waciki, bo one są przeznaczone i będą przeznaczone, jeśli Wysoka Izba przegłosuje i prezydent podpisze, zostaną przeznaczone na babcię, na dziadka, na ciocię, na żłobek, po to, żeby te pieniądze pomogły zaktywizować młodych rodziców i pogodzić ich pracę z, z, z wychowaniem dziecka, panie pośle.